Cześć moi drodzy widzowie, witajcie bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Q&A. No i to było 3 dni temu pierwszy odcinek, a jest już troszkę komentarzy. Dlatego postanowiłam, że wszystkich komentarzy nie wezmę, tylko wybiorę parę, może 6, 5 komentarzy. Będę szybko to odpowiadać. No i po prostu zaczniemy. A, jeszcze no, bardzo serdecznie pozdrawiam, już wam mówię, poczekajcie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów od hashtag niebieski piorun hashtag. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Zaraz wam ją pokażę. Kurde, nie pisze mi się. Tak i mi laguje trochę. Więc przepraszam za lagi. A więc pozdrawiam wszystkich widzów od niej. No i ją też bardzo serdecznie pozdrawiam. No i przechodzimy do pytań. A więc wybrałam sobie parę pytań. No i bez przedłużania zaczynamy. Gram Jussi 3 dni temu zapytała, myślisz, że jesteś sławna na YouTubie? Nie! Miałaś kiedyś VIPa na rok, nie oglądam ciebie od początku. Mam teraz VIPa na rok, nawet stworzyłam taką serię, ale rozumiem. Masz drugie imię, tak to jakie? Nie mam drugiego imienia. Jeżeli będziesz miała czas na spojrzenie na mój kanał, myślisz, że z moimi filmami będę mogła... Nie, co? Mogę osiągnąć coś więcej. Sorry, że źle czytam, ale ja się po prostu śpieszę. No i po prostu tyle. To na tyle, pozdrawiam. Na czwarte pytanie musisz odpowiadać. Myślę, że możesz osiągnąć ze swoimi filmami coś więcej. I co to było? Dobra, nieważne. Pewnie to jest Mr. Planet. Ale po prostu to też zależy, czy filmy są fajne. Ja nie oglądałem twoich filmów. Wejdę na twój kanał, sobie obejrzę i wtedy stwierdzę. Nawet nie wiem, czemu mnie o to pytasz, więc po prostu... Może tak, może nie. Ja nie wiem. No i pozdrawiam cię również, Gramusty. No i następne pytanie. Andrzej Wójcik, a raczej Malin I... Nie, Malin K X A, bo chyba ona właśnie oglądała moje filmy na koncie swojego taty. Zapytała, jak ty to robisz, że jesteś taka super? Nie wiem, ale ktoś mi dał autograf. Super. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale wcale tak nie twierdzę, że jestem jakaś super, super, super. Jestem tylko jakieś 2% super. <laughs> Kochasz nagrywać na YouTubie? Kocham! Twoje cudowne chwile z YouTube'em.
Rok na YouTubie, wszystkie prezenty, które od Was dostaję, gdy wybiło mi 1000 subskrypcji, gdy wybiło mi 100, 200 i w ogóle tak dalej. Jakie odczuwasz wrażenie, jak otwierasz prezent? Że ktoś mnie lubi, że ktoś... Znowu ktoś do mnie coś napisał. Nieważne. Mogłam jednak wyłączyć ten czat i wyciszyć sobie głos. Jaka ja niemądra. A niby jestem taka super. A więc, jak otwieram prezent, czuję, że ktoś mnie bardzo lubi, że daje mi prezent, że mnie lubi, że ogląda moje filmy i w ogóle. Czy według siebie jesteś fajna? Nie. No może na jakieś 2%. Kocham cię, Izuś, jako youtuberkę. Bardzo ci dziękuję. Naprawdę bardzo ci dziękuję. No i następne pytania. Pozdrawiam cię, Malin i... Nie, co? Nieważne. I przepraszam, jak pomyliłam nazwy. Bardzo przepraszam, ale dużo osób pisze komentarze, po prostu nie pamiętam. Ale w następnym filmiku, albo pod tym filmikiem, po prostu powiedz, czy to ty, czy dobrze powiedziałam, jak nie, no to bardzo cię przepraszam, naprawdę, no. Ale wiem, że jesteś dziewczyną. No i pozdrawiam, no i następne pytanie. Mariczka Kowalska, chyba dobrze przeczytałam, jak tak to, jak nie, to sorry. Sama już się plączę z tymi waszymi nazwami, bo niektóre są takie trudne do wymówienia, że ja po prostu nie mogę. A więc, czy mieszkasz na wsi? Nie, mieszkam w dużym mieście. Masz zamiar kiedykolwiek powiedzieć nam, w jakim mieście mieszkasz? Nie wiem, na razie nie. Znowu mysypy. Nie komentuję tego. Lubisz pierogi z jagodami? Lubię. Lubię z owocami pierogi. Ale takie, wiecie, ruskie, nie za bardzo, ale takie to lubię. Masz jakieś konto na MSP poza Izabela260? Miałam Majeczka XD, nadal to jest moje konto, ale muszę wam powiedzieć, że wszystkie ciuchy dałam Alicji, już to nim po prostu nie gram. Hi, hi, hi. Ile lat mają twoje siostry? Angelika ma prawie 8, a Wika ma gdzieś... Nie wiem, czy pozwala mi ona w ogóle to mówić, więc spytaj się jej, bo ona, jak się jej o to pytam, czy coś takiego, no to raczej nie mogę tego powiedzieć. Ale jak ona mi pozwoli, to powiem. Czy oglądasz Adriannę Skon? Tak, oglądam. Nawet na statusie mam napisane AS. <laughs> Tak, tak, tak. No i pozdrawiam cię. A nie, poczekajcie, to jest... Pokaż więcej. Jezu, nie zauważyłam tego. Poczekajcie chwilę. Pięknie. Denerwuje cię to, jak ktoś na MSP podaje się za hakera i pisze, że ukradnie ci konto. Właśnie ja tego nie cierpię. Miałam dużo takich osób, które, wiecie, były deleted to search, jak to tam się jakkolwiek czyta. No i pisały, podaj hasło, albo ci je ukradnę, czy coś takiego. Ja po prostu blokuję. Zablokowałam taką osobę i koniec. Wierzysz w Anonymous? Chodzi o hakera. Wiem o tym. Muszę wam powiedzieć, że raczej to tak, bo wiecie, tyle osób właśnie teraz okrada, że ja po prostu nie wiem. Mnie nigdy nikt nie okradł.
Mam nadzieję, że to się nigdy nie stanie, ale ja chyba raczej gdybym powiedziała, że nie, to pewnie jakiś Anonymous by mnie okradł, <laughs> tak, gdyby to obejrzał. Więc nie wiem, czy na to odpowiedzieć, ale raczej tak. Dla mojego bezpieczeństwa. PS, mój nick na MSP to Franisztaj. Wiem, mam dziwny nick i jeszcze bardzo lubię twoje filmy. Zależy mi, abyś na te pytania odpowiedziała. Odpowiedziałam, bardzo serdecznie cię, Franisztaj. Dobrze przeczytałam? Tak. Bardzo cię pozdrawiam. No i następne pytanie. No i Asia gra w MSP 3 dni temu zapytała: zasubskrybujesz mój kanał? Mogę to zrobić, ale teraz nie mogę, bo się śpieszę. Ale w wolnym czasie to na pewno zrobię. Pozdrowisz mnie kiedyś na odcinku VIP Star na rok, tak? I nie wiem, ale postanawiam to niedługo nagrać. Dlaczego mi nie odpowiadasz na Skype'ie? Muszę ci powiedzieć, że mam tyle tego na Skype'ie, że ja po prostu nie mogę. Naprawdę, gdybym miała tego mniej, to na pewno bym ci odpowiedziała. Przepraszam. Polubisz chociaż jeden mój film. Dobrze przeczytałam? Chyba tak. Kiedyś, bo niedługo wstawię. Jasne, jasne. Jeżeli mi się spodoba, to tak. Ale raczej to tak, bo ja lubię oglądać właśnie filmiki z Movie Star Planet i przepraszam, że czasami coś źle mówię, jąkam się i w ogóle, ale ja po prostu czasami tak się stresuję tymi filmikami, choć i tak już nagrywam rok, ale i tak czasami mi jest zimno, no i po prostu czasami mi się po prostu plączą słowa. Nie wiem, co powiedzieć. No i pozdrawiam Cię, Asia, gra w MSP, poczekaj, nazwę zapomniałam. Dobra, nieważne. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Kara MSP zapytała 3 dni temu. Izuś, czy zasubskrybujesz mój kanał? Mogę to zrobić, ale zaraz, proszę, nie piszcie mi już takich rzeczy, proszę. Zrobię to w wolnym czasie na pewno. Będę mogła kiedyś z Tobą nagrywać. Jasne, mogę nagrywać z wieloma osobami, tylko naprawdę będę musiała sobie gdzieś to zapisać. Weźcie mi coś piszcie, na przykład na Mr. Plant, na Skype'ie, żebym wszystko, przypominajcie mi najlepiej, że po prostu mogę z wami nagrać i od razu podajcie termin, bo nie wiem, czy będę mogła wtedy. I naprawdę, wszystko na ostatnią chwilę jest takie głupie. Pozdrawiam, niebieski piorun. Również cię pozdrawiam, Wiktoria. No i kolejne pytanie. MSP Natka 20053 4 dni temu zapytała. Zasubskrybujesz mnie? Tak, w wolnym czasie na pewno to zrobię, nie będę już czytać tych pytań typu zasubskrybujesz mnie. Jakim programem zmieniasz głos? W Movie Makerze to robię, bo intro robię w Awsie, a wszystko dodaję w Movie Makerze. W jakim mieście mieszkasz? Nie powiem na razie, może kiedyś. Czy na mój kanał zrobisz mi intro?
Tak, mogę to zrobić, ale też muszę sobie to wszystko zapisać. PS, moja nazwa na MSP, Natka 20053. Widać po nazwie? No i okej, pozdrawiam cię, Natka 200... Co? 53. Sorry, że źle przeczytałam. Jak to zrobiłam źle? Bo może zrobiłam dobrze. Dobra, następne pytanie. Okej, a więc kolejne pytanie. Czy youtuberstwo zostanie twoją karierą? Na nim można zarabiać? Nie wiem. Kiedyś, jak się za to poważnie wezmę, będę to robić częściej. No to może tak, ale nie wiem. Na razie to raczej nie, bo wiecie, zarabianie to raczej utrzymanie się, a ja nie zarabiam na YouTubie, więc po prostu jestem mała, więc jak mam zarabiać na utrzymanie się, skoro mieszkam z rodzicami? No, ale może tak, może kiedyś po prostu będę taką youtuberką, nie wiem, jak Banshee albo coś. Jakiego masz Windowsa? 8.1, ale będę miała dziesiątkę, jak wrócimy z gór, bo jedziemy w góry w czwartek. Przepraszam, nie będzie filmików przez tydzień. Albo nawet przez dwa, bo nie wiem, kiedy wrócimy. Ale na tydzień chyba. Sorki, ja jestem twoim nowym fanem i nie wiem, czy za to blokujesz. Ale za co? Dobra, nieważne. Jakim programem nagrywasz? Bandicamem. Przerabiam... Okej. Ignoruję te wszystkie wasze wiadomości na Mr. Planet. Bandicamem nagrywam. A przerabianie to już mówiłam. Pozdrawiam Kacper 406 2004. Serduszka. Dziękuję. Pozdrawiam cię również.